<laughs>
Spotkaliśmy się z Maćkiem, naszym przyjacielem dzisiaj na śniadanie, obiad i wylądowaliśmy w lumpeksie. Właściwie pod lumpeksem jak na razie.
Nie mam pojęcia, jak ja tak tutaj skończyłem.
A zaczęło się od tego, że Daniel mówi, o, masz taką malutką dziurkę, trzeba iść do lumpa na zakupy. Ja mówię, no to idziemy. No i jesteśmy.
Całe życie upokorzenia.
<laughs>
Dobrze, zapraszajmy. Byliśmy tu już kiedyś 5 lat temu.
Tak, byliśmy tutaj, nagraliśmy z Maćkiem pierwszy nasz wspólny odcinek. No i jakby to się mówi, wielki comeback nadszedł.
Zobaczmy, co się zmieniło. Zapraszamy do środka. No coś dla mnie.
Bierzesz mnie jak alternatywka? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra. A co?
Fantastyczna oferta.
<laughs> No, pewnie robisz sobie ze mnie jaja.
Czemu się tak na mnie patrzysz?
No jak mamy spodnie?
Co?
Przecież jedną parę i jeszcze za małe mogą być.
Boom! Jackpot!
Niestety.
Czemu nie? W której drużynie ty grasz? Chciałem zacząć od tego, że tu nie za bardzo pozwalają nam nagrywać, ale mamy już tu układy.
Jak nie pozwalają? Pozwalają.
Wróciliśmy! Dobrze, od czego zaczynamy, Damaris?
Może od ciebie, czyli od męskiego działu?
<laughs> No w końcu nie jechałem to bez przyczyny.
<laughs> No właśnie. Ja chociaż też pomyślałam, że fajnie by było, jakbyś coś spróbował na przykład znaleźć dla mnie, co byś na przykład stwierdził, żebym przymierzyła, że wydaje ci się, że na przykład, nie wiem, to jest na mnie okej. To jestem ciekawa, co właśnie takiego, bo każdy inaczej na każdego patrzy.
Dobrze, ubiorę się jak alternatywka.
<laughs> No, nie!
<laughs> Daniel, czy ty wiesz, co to jest alternatywka?
Nie.
No ja wiem, ale to możesz wytłumaczyć.
Czasami łatwiej pokazać niż wytłumaczyć, więc...
Pokaż.
No to pokażę ci na Damaris, ale najpierw wybierzmy coś dla mnie.
Bierzesz mnie jak alternatywka? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, gdzie jest męski dział w ogóle tutaj? To jest wielkie.
Patrz, tam są rzeczy odblaskowe, to może pójdziemy tam.
Męska, tam, dobrze. Lubię takie pierdółki też przyglądać w lumpach. O, jakieś takie słodkie to. Ktoś myślicie, że ktoś to ręcznie szył? Zszywał?
Myślę, że nie wygląda na ręcznie szyte.
Nie, ale ładne to, podoba mi się.
Wiem, bo mam babcię i ona inaczej ręcznie szyje.
Też mam. Pozdrawiamy panią babcię.
Pozdrawiamy moją babcię.
Twoją też i moją babcię też.
Hej, <laughs> nie mieszaj do tego mojej babci.
Wszystkie babcie, w ogóle wszystkie o, ale słodkie kocyki. Dobra, to nie tu miało przyjść.
Najpierw kocyk się nie ubiorę.
Ale to jest pierwsze rozproszenie, bo zawsze tak mam, że mam ochotę wszystko dookoła oglądać.
Zobaczmy, co tam jest.
O, koszula.
A ja nie noszę takich koszul.
Wiem, że ty nie nosisz.
To bym wyglądał jak student informatyki.
Jak Daniel Grzyb.
Jak Daniel Grzyb. Daniel Grzyb studiował informatykę.
Nie.
Zobacz. Daniel, zobacz.
Faktycznie, bo
<laughs>
Co?
w koszuli, w sensie jak Daniel Grzyb, no bo przecież on głównie koszulę nosi.
No ale nie takie. Takie to wygląda okropne.
Ale to jest fajne.
To nie.
Ja lubię takie skandynawskie. Może ta krata niekoniecznie mi się podoba, ale w ogóle motyw.
Z tymi guzikami takimi jak z takim wyciętymi jak z mebli.
No, patrzcie, to się nazywają guziki szylkretowe. Boże, jakie trudne słowo. Szylkretowe. To te guziki właśnie, co pokazaliśmy tutaj. I to ja uwielbiam takie guziki.
A ja wiem, czego unikać.
<laughs>
A czego szukamy w ogóle?
Czegoś dla mnie, a potem dla Damaris.
Ale co, chcesz taką koszulkę, czy...
Chcę wyglądać dobrze, a nie jak na cioci na imieninach.
Same koszule.
Oczywiście idziemy w czerni, bo nic innego nie noszę.
Nadal?
Nadal. O,
Czerń?
Ej, jeszcze...
to jest, nie, ale to jest idealny strój dla alternatywki.
Tak, to jest alternatywka właśnie.
Punkt dla Damaris. Kurczę,
Ale...
Czemu? To ja znalazłem.
teraz ona prowadzi. No tak, ale dla ubrania.
Ej, nie wzięliśmy koszyka.
To ja pójdę po koszyk.
Nie wzięliśmy. Ale to jest duże, to jest Elka, to jest męskie chyba. Albo to jest...
Jest męskie? Myślę, że w dzisiejszych czasach już nie ma podziału na męskie i
No... No Nie ma, ale duże to jest. Najbardziej na ciebie. <laughs> Wyglądał fajnie.
Na koncert idziesz dzisiaj.
O, i ubierzesz to na koncert.
W czymś takim? Nie, bo będą ludzie się gapić na moje piersi.
Dobra, kurtki może nie, bo my zawsze w kurtki idziemy u ciebie. Przecież ty dwa
Tak, ja już mam całą szafę kurtek.
odcinki razem nagraliśmy w życiu, bo to chyba dwa były tylko. I teraz trzeci i z każdego z nich ma kurtkę, więc...
Najmniej inwazyjna część garderoby. O, proszę.
Nie no, koszulę ty nie chcesz, ale... A tak, ej, a jeansowe też nie? Nic takiego?
Nie, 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 nie. Kurtki to pójście na łatwiznę. Sprawdźmy dalej.
No dlatego nie idziemy na kurtki.
Może jakieś spodnie?
No tak.
Co, drogie?
80 zł?
80 zł za coś takiego w lumpie?
Bo to jest wycenione, dlatego tak jest. Ale w ogóle nie sprawdziliśmy, czy dzisiaj nie ma jakiejś na przykład, o tam jest wyprzedaży 9,99 sztuka. Pytanie, czego dotyczy ta wyprzedaż, bo tam jest, widzę.
Sprawdźmy to.
Wyprzedaż asortymentu letniego 17,99, bluzki damskie, koszulki, podkoszulki, sukienki z krótkim rękawem i na ramionczkach shorty, spódnice, koszule męskie z krótkimi rękawkami. Czyli 17,99, tak.
Czyli wszystko co na lato. Nadchodzi lato, zresztą już kończy się lato.
Kończy się lato, a tam za 99?
Tam są spodnie. Wyprzedaż 9 10 zł za spodnie.
Aha. Czyli 18 możemy za właściwie wszystko plus 10 za spodnie. No to jest super.
Fantastyczna oferta.
Fantastyczna <laughs> oferta. Dobra, czyli tutaj nic nie... A marynarkę to już w ogóle chyba, nie?
Marynarkę? No idealne na pogrzeb. Pogrzeb mojego stylu.
O, kocham cię bardzo.
Ja ciebie też, ale najpierw załóżmy spodnie, to może chodźmy do spodni.
<laughs> Dobra, czyli idźmy tam w takim razie faktycznie. A golfy, ty golfy byś super ludzi w golfy wyglądał. Taki Steve Jobs trochę, jak w takim czarnym, albo granatowym, albo... W ogóle to by też by ci było...
Sprawdźmy, tylko ten kolor jest taki dość...
To jest Wrangler.
Ale ten kolor jest wyjątkowo odstraszający.
Odstraszające, a ja nie wiem w ogóle.
Oczywiście, strasznie brudny kolor, nie uważasz?
No jest taki, ale jakby był, tylko że to jest wielkie, szkoda, że to jest wielkie, ale w takich... A ty nosisz w ogóle golfy? Jeśli nie, to musisz zacząć.
Właśnie tak chciałem powiedzieć.
<laughs>
Dzisiaj mogę zmienić styl. Oczywiście w granicach rozsądku.
Wiesz, rozsądku. O, tutaj jest trochę więcej czarnych, może coś się uda. Kolejne Wranglery, kurde, dzisiaj już ile sztuk?
A Wranglery to jakaś znana firma?
No takie trochę jak Lee, na takim jakim poziomie, w sensie marek jeansów.
Lee też pierwsze słyszę.
Co? <laughs>
Czemu się tak na mnie patrzysz?
No, pewnie robisz sobie ze mnie jaja.
Nieprawda.
<laughs> No, ale Levi'sy, Lewisy?
A, Lewisy kojarzę, tak.
No to jest tak jakby podobny ten, no.
Okej.
<laughs> Już zgłupiałam aż. On sobie lubi tak wkręcać ludzi, więc wiecie.
Nie no, teraz poważnie mówię, nie pierwsze słyszę o takich markach.
Tak? Oj.
Ostrożnie.
Wranglery.
Patrz, on powiedział, że on nie zna Wranglerów nigdy. Już któreś z kolei, które wzięłam do ręki. Wiesz, ile już dzisiaj rzeczy?
Ja spodni osobiście bym nie kupił w lumpeksie, bo za dużo przymierzania. Ja chciałbym się tutaj zadeklarować, że jeżeli wbijemy 50 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to nagrywamy z Damaris film o tym, jak szukamy jeansów dla mnie w
O!
Mierzymy wszystkie spodnie w lumpeksie.
lumpeksie.
W nawiasie wyrzuciła nas ochrona.
<laughs> Nie, to są...
Tak. <laughs>
<laughs> To możesz robić.
Ale myślę, że tu jest akurat fajnie, bo jest to wszystko fajnie, tak wiesz, zobacz, jakie są przerwy, masz dużo miejsca, jest estetycznie, więc jakby to mnie bardziej zachęca do oglądania niż to, co To jest w sklepach.
Ale wiesz... No.
A wyglądają na zniszczone.
Nie, właśnie nie wyglądają na zniszczone. Ale tu są takie, no.
Ale fajne buty na przykład, te też fajne.
Nie, to jest taki krej. A pokaż te, no to fajne. 44.
Czasami jeździsz w offroadzie albo w jakichś bagnach, albo szukasz rozbitej
Idealnie kalosze, dokładnie.
Ale te buty są naprawdę spoko.
awionetki w bagnie. Przydałoby ci się.
<laughs>
<laughs>
Ale ty znowu buty widzę, masz białe i co, też tylko białe? Tutaj.
Tak, taki już mam styl. W sensie, niestety trochę już się zestarzałem i stwierdziłem, że teraz będę wyglądał mniej ekstrawagancko.
Ojeju. <laughs> Okej.
Co to? Na pewno nie założę takich mokasynów. Zwariowałeś, Daniel?
One mają jakąś owieczkę w środku?
No.
No.
Biedna owca, pewnie testowana na zwierzętach.
4,6. Testowane.
Owce testowane na zwierzęta. O, a jakbyś takie ubrał?
O, to ciekawe, ale to są do garnituru.
No, ale one mogą być do zupełnie inny sposób wystylizowany.
One nie są strasznie takie... To nie są spodnie, które bym ubrał na co dzień. To bardziej właśnie jakbym szedł na jakieś szczini wesele.
Weź je!
Mogą być trochę za małe, czy nie?
Mogą być trochę za małe. No, aż teraz ściągnąłem brzuch.
Ale sprawdzimy. No. Ściągnąłeś brzuch, ale...
Dobra, spodnie już mamy, może...
No jak mamy spodnie? Przecież jedną parę i jeszcze za małe mogą być. Tu może być jakiś kolor, czy nie może być? Może golf znajdziemy.
To może być jakiś kolor, na przykład to bordowe, zobacz. Trochę obrzydliwy kolor, ale wygląda ciekawie. To nie jest jakiś poplamione?
MK, nie, fajne.
W sensie ten kolor jakby był bardziej bordowy, a nie pomarańczowy.
Jak ci w ogóle by było?
No, to jest fajny krój, ale zobacz na ten kolor.
Ładnie. No. No ale możesz, jak przyłożyłam do twarzy, to jest spoko.
Czy ja wiem?
Ja uważam, że powinieneś przymierzyć. A co ci szkodzi?
A czemu jak przyłożyłaś do twarzy?
No w sensie, że wtedy widzisz, czy ci pasuje dany kolor. Pasuje ci. Tu jest bluza szara Adidas.
A, to mi się nie podoba. Okropne, wyglądam jak...
Jeszcze...
Nie, przecież ona jest jeszcze za mała na dodatek.
No jest mała, to się zgadzam, okej. Ta też fajna. W sensie motyw ten mi się podoba.
O, tak, o, bo właśnie, zobacz, ten kolor jest 100 razy przyjemniejszy od tego. Co sądzicie?
Tak, tak. Tak, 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 absolutnie. Nie, C&A to jest. Weź przymierz.
Dobrze przymierzę.
To jest brudek, który schodzi pod paznokciem, więc bierze się.
A co jakieś... Ciekawe od czego, wolę nie myśleć.
Gdzie jest mąż? Czekaj.
To twój mąż.
No właśnie, gdzie jest mój mąż? W takiej zieleni też by ci było ładnie. Powiem ci, że ja mega dawno tak długo nie przyglądałam męskich rzeczy i nawet mam takie, że fajnie. <laughs> No?
Tak? Przynajmniej jedna osoba się tutaj dobrze bawi.
<laughs> No,
<laughs> Patrz! To jest idealne!
odnajdź tę przyjemność.
No spójrz, spójrz!
Odnajdź tę przyjemność.
Pizza Doner & Co. To jest śmieszne, to chcę.
To, no, to super.
Tak.
No i jesteś już zadowolony?
Pizza będzie...
Już się dobrze bawisz?
Jak... Tak, zmienię na swój numer, jak będą podchodzić dziewczyny, to będę robił tak.
<laughs> No, mamy to. Cieszę się bardzo. Mówiłam, że będzie pan zadowolony. O, Hi Hansen, Daniel. Daniel lubi bardzo Hi Hansen. Nie chciałbyś, Daniel?
Nie, nie podoba mi się.
Ale czekaj, bo to jest takie...
Mi też, szczerze mówiąc, się nie podoba.
No, mi się podoba. Ale ona jest za mała w ogóle chyba. Pokaż.
To jest za mało i mi się nie podoba, więc szkoda czasu naszych kochanych widzek i widzków.
Ale właśnie Elka niby. A weź przymierz dla mnie.
Nie, ale nie podoba mi się, ale po co mam przymierzać coś, czego wiem, że nie kupię, bo jest jakieś tu Hydropower, jakieś...
No ale dla żony tylko przymierzyć. A to nie, ale no to Hydro Power, bo to pewnie taki materiał jest.
Nie, to chodzi pewnie o to, że to jest jakaś firma, nie wiem.
Nie.
No nie podoba mi się, więc po co?
Akurat to, Daniela, rozumiem. <laughs> Nie.
Patyna? Ciekawa, no. Ale tą, co ma Maciek, jest fajniejsza. Szkoda, że nie ma żadnych golfów, ale właściwie to jeszcze jest, wydaje mi się, dostawa taka bardziej letnia. No widzę, że tu jest parę swetrów, ale to są jakieś...
No to jest wyprzedaż letniej kolekcji.
No właśnie, więc tutaj jeszcze tak średnio możemy...
O, matko!
To jest super! Boże! Weź to!
Dobrze.
Super! A jak nie, to Daniel? <laughs>
Tylko nie wiem, czy bym nie wolał Biedronki.
Tak?
Ja uważam, że obydwa sklepy są potrzebne, bo w każdym...
Nie bawią palety w Biedronce.
Każdy ma coś. Mnie też, ja nie mogę palet w Biedronce, ja często nie mogę do półek się w ogóle dostać, to jest coś strasznego.
W sensie to tak, że nawet irytuje czasami, nie?
Ja nie wiem, jak oni to w ogóle... Jak oni działają, funkcjonują. Niemniej uważam, że w obydwu sklepach jest coś, po co warto pojechać, ale jakbym miała powiedzieć, to bym wybrała, nie wiem. <laughs> To bym wybrała, nie wiem.
Maciek, a jakbyś w takiej... Uważaj.
Oj.
Uważaj. Jakbyś w takiej koszuli wyglądał?
Niezbyt dobrze chyba.
Patrz, podobna do mojej.
A jaki to jest rozmiar w ogóle?
Nie wiem, ale myślę.
S. Ja jestem ciekawa.
Jak sądzicie?
Ja jestem ciekawa. W ogóle z samej ciekawości ciekawości. 175 bawełna, 25 len. Fajny skład. <laughs> Myślałam, że mi piątkę przybijasz i tak...
To nie?
Co?
Nie?
Nie no fajnie. Tylko chyba nie Maciek. W sensie nie ten kolor. Bo tutaj jest jeszcze dużo tego Maciek. O, Maciek. Maciek.
Ojej, co to jest? Co?
Mikołaje.
Mikołaje to też. Dzisiaj jakiś taki mamy świąteczny nastrój.
Ho, ho, ho.
Nastrój. Nie nastrój, to jest słowo.
Nastrój 70, Boże, co ja mówię?
70 zł.
C&A. Nie, C&A chciałam powiedzieć, nie wiem, skąd mi się wzięło 70, tam żadnej siódemki nie było.
Idealna koszulka do picia piwa.
Ale to w ogóle jest faktycznie motyw, nie wiem, czemu nam się to z piwem skojarzyło.
No bo to jest Guinness,
No bo to jest Guinness.
To jest Guinness, a ja właśnie przy tym powiedziałam, że to jest Guinness, a potem myślałam, że jednak nie.
logo Guinnessa. Pewnie z Irlandii logo, znaczy ten z Irlandii jakoś.
Fajne. W ogóle fajne, no. A ja tutaj przed chwilą wam jeszcze pokażę, co znalazłam. Coś śmiesznego, znaczy nie śmiesznego, w sensie motyw. To jest niby męskie teoretycznie, ale to z dedykacją dla Sandry Daniela siostry, bo tu jest napisane Live by the sun, love by the moon, a ona bardzo lubi ten cytat i dlatego mi się tak skojarzyło i od razu tutaj pokazuję, żeby pozdrawiamy, całujemy. <laughs>
O, to mi się podoba ten kolor. Fioletowy, fajny.
O!
Fajne, no.
No, będę wyglądał jak jagódka.
Myślałam, że znowu zostanę zjechana tutaj.
Dodajemy. Nie, no błagam cię.
<laughs> Staram się, słuchaj, ja tutaj normalnie wypruwam, jak to się mówi, żyły wypruwa się?
Flaki.
Plaki? <laughs> Żyły.
Zresztą też.
Żyły też. Co ty na to, żeby teraz pójść na chwilę na damskie, jeszcze może coś ty mi znajdziesz?
A może znajdę coś dla siebie również.
Może, nie.
W końcu mamy 2024, już nie ma takich podziałów.
No to może chodź, znajdziesz coś dla siebie na damskim.
Chodźmy, zobaczymy.
<laughs> Dobra, jestem ciekawa, czy coś mi znajdzie. Jakby
Może lepiej nie.
co, to nie ten rozmiar też. Ja tak 34, 36.
Ojej, to jest wiele danych do uwzględnienia, jak na jakimś zadaniu z matematyki.
No. <laughs> No teoretycznie dobre.
Boom, jackpot!
Czyli co, przymierzać?
Oczywiście.
No dobra. Przymierzymy.
A, okej, jeszcze.
Dalej proszę. Jeszcze na tym rabata się nie kończy twoje zadanie.
Tylko nie wiem, czy rozmiar.
Ładne, ale za duże, no bo to 40, no.
Za dużo.
Ale to podoba mi się. To takie super, so.
Ha, no bez przesady. To jak księżniczka Disneya.
No, ale nie, nie.
Myślisz? A.
Ale księżniczka Disneya, no, ale nie, nie chcę. Śmiesznie, on tak podchodzi, nie? Podchodzi. A może to? <laughs>
Jak ci się podoba?
Czekaj, bo z tyłu do przodu pokazujesz, o tak.
O.
Nie jest źle, ale nie. Zobaczcie dziewczyny, takie w moim stylu, nie? Piękne, ale za duże. Dobra, ja mam, nie ten. No mi rączki oczywiście świerzbią, ale
A co by ci się spodobało, moja droga?
to mi się spodobało.
No to mów. A taki kolor?
Ale to jest za duże niestety. No.
A mi się kolor nie podoba. Wyglądasz jak nowojorska taksówka.
Przecież to nie jest taki odcień żółtego jak taksówka. To jest piękny, taki w złoty wpada, taki...
Nie, zbyt mało takie... Ja szukam rzeczy bardziej takich stonowanych, eleganckich.
No dobrze, no to proszę bardzo. Przecież ta sukienka, którą...
A to wygląda... To strasznie wyglądało z lat 80., jak taka, wiesz, studniówka 84.
Chociaż ta sukienka, którą... No to prawda, ale ta sukienka, którą wziąłeś, to wcale nie jest stonowana, elegancka, tylko taka bardziej letnia, taka zwykła. Ej,
Ojej, ale kombinezon ciekawy.
a tu jest w ogóle na palce.
<laughs> Ojej.
A mi się skojarzyło, bo Wiki mi znalazła jakiś czas temu, znaczy ja znalazłam, a Wiki mi kazała wziąć taki kombinezon, <laughs> taki jak ten, tylko na ramionczkach, bez rękawów normalnie, po prostu na ramionczkach.
A jak tam Wiki? Co to będzie dla ciebie?
I wiesz co, ja mam problem z tym, ja bym normalnie go wzięła, serio, tylko że ja nie bardzo lubię, jak mi tutaj materiał siedzi, w sensie nie lubię tego, a znowu jak robię tak, <laughs> a znowu jak zrobię tak, no to tu jest dziura, a tak wiem, już miałam nieraz takie do jogi topy.
Będziesz miał na strzelnicę. Ale jak znowu będziesz na strzelnicy, idealnie. To tak wejdzie, wyobraź sobie, że pistolet i masz...
<laughs> No więc dlatego, z tego względu tego nie wezmę właśnie.
Hej, hej, hej.
Hello, słuchajcie, kto wie, może będzie dobre. A jak będzie dobre, widzę, że to jest w dobrym stanie. No, o, dziurkę ma. A to w siatce ma dziurkę, to nawet tego nie zeszyję, zobaczcie. Taka mikrodziurka. A nie, bo to mi dałeś, a niestety nie będę mogła przez to wziąć. No nie, gdzie? Wyobrażasz sobie mnie w tym?
No właśnie, to chciałbym zobaczyć.
Ale po co? To nawet jest XL-ka, no to wiesz, utopię się w tym. No, S niby, ale za 40 zł nie. A poza tym trudne, nie, w sensie to jest trudne, bo to jest przeźroczyste no jedynie, aha, czarny stanik.
Za drogo. Możesz nawet kostium kąpielowy to założyć.
No, tylko dekolt mi się jeszcze do tego wszystkiego nie podoba.
Impreza nad basenem, lato w Toskanii.
I w takiej sukience nad basenem.
No w bikini i pod tym, w sensie, no, kostium kąpielowy.
Chyba że wieczorne basenowanie, to wtedy tak.
No tak, tak, to miałem na myśli, takie cocktail party.
O, no tak, to by było fajne. Ej, to nawet no.
No to czemu nie bierzemy?
No bo mi dekolt nie pasował.
<laughs>
Teraz pora na przymierzenie naszych artykułów. Najbardziej ekscytuję się tym.
No ja też.
Sprawdźmy, jak będę w tym wyglądać.
A ciekawa jestem, jakie Lidl ma składy. Teraz wyjdzie skrzydło z worka. A?
Pietruszka, jajko.
No, wyszło, wyszło. 100% akryl. To słabe akurat bardzo jest. I patrz, mamy idealnie dwie przymierzalnie obok siebie. Ja mam tylko jedną sukienkę do...
Dobrze, ale ile tu jest kurzu?
Może ty pójdź tu. Maciek, ty idź tu, bo ty masz więcej do przymierzenia.
A czy tam jest więcej kurzu? Nie, tu nie ma kurzu. Dobrze, <laughs> dziękuję. Dziękuję, że zaopiekowałeś się moją alergią na kurz.
No musiałam, wiesz, wziąć sprawę w swoje ręce po prostu. Idę przymierzać.
Dobra, myślę, że tego nie muszę Ale nie muszę, patrz.
Przymierz wszystko.
To jest koszulka, t-shirt. Już wiem, że to wezmę. Będę wyglądał świetnie.
No dobra, niech ci będzie. Ale... No tak, jest okej, dobra.
Bo to jest L, ja noszę M, jak Maciek.
Okej, no tak. A ja niestety muszę to przymierzyć, chociaż... Czekaj.
<laughs> Niestety, do zobaczenia, moi drodzy, za chwilę.
Co? Niestety, bo średnio mi się chce rozbierać dla innej sukienki po prostu. Ale podoba mi się, wiecie, co mi się podoba najbardziej w tej sukience? Gdyby nie to, to bym tego jej nie wzięła. Lubię takie rozcięcia w tym miejscu na dole. Chyba warto przymierzyć jednak, co? Co mówisz, Wiki? Przymierzać?
Kolor mi tak nie...
Kolor?
Moim zdaniem 2 na 10.
Ho, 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 moi drodzy, wesołych świąt.
Ale dobre, mega fajne. Wielkie, ogromne, ale super ma ten styl.
No, na tym polega. Teraz sprawdźmy coś kolejnego. Na przykład mnie najbardziej zastanawia ta bluza.
Ale to jest szalone.
Bierzesz to?
To będzie to, jeśli nie będę, oczywiście, jeśli będę dobrze wyglądał, to biorę to.
Ale ten sweter Lidla bierzesz?
Zastanowię się.
Jeszcze się zastanowię po tej bluzie.
A ja jednak nie decyduję się.
Już nie wyjdę z pustymi rękoma.
Fajnie wyglądasz.
Ja jednak nie decyduję się na przymierzanie sukienki twojej, więc niestety.
Czemu nie?
Bo jak to Wiki stwierdziła, 2 na 10 kolor.
Dzięki, Wiki. W której drużynie ty grasz? Do zobaczenia.
Wkopałam cię, ale pamiętaj, prawdomówność w życiu to podstawa. <laughs>
Jak ci się podoba?
<laughs> Bardzo mi się podoba, wyglądam dobrze.
Super!
Tak
Idealna, co?
Zarąbista!
bordowo.
Naprawdę, świetnie. I kolor, petarda, fajny ten motyw gór. Od razu zachęca do wyjazdu do Nowej Zelandii.
I nie wracania nigdy z powrotem.
Do podróżowania. Z tyłu ma coś? Nie, jest gładka. Super, super, bluza super.
Cieszę się, dobry wybór.
Dziękuję serdecznie. I tak jakby co, to zejdzie, bo już sprawdziłam, więc to nie ma plamy. To jest takie, że to schodzi pod paznokcie, więc... Mamy to.
Sprawdźmy, co mamy dalej. Co to włożył szczura?
No to dla Cecilii jest. <laughs>
Rozumiem. Spodni nie chcę. Dobra, to ja chyba jestem zadowolony z tych wszystkich.
Nie, no i jeszcze przecież musisz przymierzyć to.
Tak? To mi się nie podoba, to też mi się nie podoba.
Przecież sam wybrałeś i się cieszyłeś z tego najbardziej.
No ale zmieniałem zdanie. Zmieniałem zdanie, już nikt nie przebije mojej bordowej bluzy i bordowej koszulki. Wiecie co? Pora dodać trochę kolorów do mojego życia. Jako że idzie jesień, mamy wrzesień, to zdecydowałem się na śliwkowe kolory. Będę pił kompot z suszu. Co jeszcze kojarzy nam się z jesienią? Ciasta, proszę Państwa. Ciasto z jagodami.
Idealna koszulka. Nawet jak się uplamimy przy świątecznym stole, nic, wszystko ładnie, <laughs> wszystko ładnie zejdzie.
Nikt nie zobaczy, bo się po prostu zleje się.
Nikt nie zobaczy. Dokładnie.
<laughs> A tych spodni nie chcesz przymierzyć?
No, to jestem zadowolony. Dziękuję bardzo. Nie, spodnie mi się nie podobają.
Dobrze. I to na pewno nie, to jest super.
Nie.
Przymierz na bluzę.
No błagam was, 15.
No.
kurtka.
No.
Zawsze wychodzę z kurtkami, już mi się nie mieszczą w szafie.
Ale dzisiaj wychodzisz z bluzą i z t-shirtem.
Mogę, Damaris, mam tyle kurtek w domu, że dosłownie mam na każdy
Dobrze.
To mógłbyś lumpek dostać.
deszcz w ciągu roku. <laughs> O, nowy deszcz, nowa kurtka.
Dobrze, czyli tego też nie przymierzasz, a te dwie rzeczy bierzesz.
Nie. Te dwie rzeczy biorę.
No to uważam,
A to?
A, jeszcze, ale zastanawiam się nad tym swetrem.
że i to jest i tak sukces. A, jeszcze Lidl.
Nie, no wezmę tylko te dwie bluzy, bo to nie, tego nie będę pewnie nosił.
No. Też jestem za tym, żebyś wziął te dwie.
Będę się czuł głupio. Jak chodząca reklama. Jeszcze jakby mi płacili, to wtedy byśmy się zastanowili. Dobra, no, jestem zadowolony.
Trochę tak.
Póki co wracam do czarnego, a my idziemy do kasy.
Jeszcze nie do końca, bo szukam zabawki dla Charliego.
Aha.
Charlie to jest pies mojej przyjaciółki i skoro Si dostanie misia, znaczy misia szczurka.
Bo dzisiaj się po prostu bawiła misiem Sicilii.
Tak, bo Charlie się bawił dzisiaj misiem Sicily i stwierdziliśmy, że fajnie by było, jakby dostał od cioci jakiegoś swojego nowego, fajnego misia. Tylko tak nie bardzo jestem na razie jeszcze... To mi się ogólnie podoba.
Może kota, żeby właśnie przypominał Sicilii.
No ale ten kot jest taki średni, ja bym chciała coś ładnego kupić. Mógłby być to kot, okej. O, na przykład to <laughs> słodki pies. Dobra, czekajcie, czekajcie, pomóżcie mi. Banan. To jest słodkie dla Si. Ona by z tym biegała. To jest reniferek biały, Daniel, zobacz, bierzemy dla Si. Ja obdaruję Charliego i Si. Mam dwie zabawki dla Si i dwie zabawki dla Charliego. Te większe były po 10,99, a ta mała po 8 chyba 99, coś takiego. Łącznie zapłaciłam 41,96. U ciebie trochę zaskoczeniem była dla mnie bluza, bo spodziewałam się, że będzie tańsza. Kosztowała 39,99. No to nie jest mało jak na lumpeks, trzeba przyznać.
No, nie da się ukryć, oszukali nas. Moja noga więcej w tej Vivie nie postąpi. Widzisz, jaki tam był kurz w przymierzalni?
Nie postanie.
Aż nic dziwnego, że tak dużo...
Przy takim obrocie ludzi to jest normalne w takich sklepach.
Nic dziwnego, że tak dużo kicham dzisiaj. Dobra, dzięki, mamo.
Twój t-shirt był w promocji, to też powiedzmy o tym, bo to on kosztował 17,99, więc spoko. Ogólnie łącznie zapłaciłeś 57,98. Uważam, że masz fajne łupy. Zastanawiałam się nad tą bluzą w sensie, czy na przykład nie jest za dużo, ale cieszę się, że się na nią zdecydowałeś, bo wyglądałeś w niej super i jest bardzo fajna.
Uważam, w sensie... Mam nadzieję, jeśli nie znajdę sobie dziewczyny do końca roku, to będzie twoja wina, Damaris.
<laughs> Dzięki. Biorę to na klatę. Jeżeli nasz wspólny odcinek Wam się podobał, to dajcie nam koniecznie znać, będziemy z Maćkiem nagrywać więcej. O, poprzedni Wam się średnio podobał, chociaż to był jeden z moich ulubionych, muszę przyznać. Powiedział się, że było tam chaos, głośno, coś tam faktycznie wlecieliśmy na szybko do lumpeksu, był chaos. Dzisiaj zrobiliśmy to trochę bardziej na spokojnie, trochę bardziej, no po prostu normalnie, ale mi się bardzo podobały zakupy z Tobą i mam nadzieję, że to nie trzecie i nie trzecie i nie ostatnie. <laughs>
No cóż, zobaczymy w kolejnych odcinkach. A tymczasem zapraszamy.
Subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie.
I podążajcie za życiem, którego pragniecie. Do następnego! Dzień przed wyprzedażą, 36 zł kilogram, więc pędzę, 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 pędzę. To niby MK, ale ja z taką nutką nadziei tutaj przymierzam. Dosłownie bardzo dziwne.